Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Stęskniłam się za Wami, wiecie, i może troszeczkę za tymi pustakami, także tutaj wydrapię Wam jakiś odcineczek. Mamy za 50 zł, 3 szybkie 50, 2 razy super, 13 mega pensja. Słyszeliście na pewno, jak na odcinku na live na TikToku padła główna wygrana. No to fajna sprawa w niebieskiej wersji, a takiej zielonej jeszcze nie miałam. Morze pieniędzy, no i zrobiłam sobie, kupiłam krzyżóweczkę. Oczywiście nadrapałam po jednym rzędzie, żeby Was tutaj nie trzymać tak długo. Pokażę Wam nowe moje obrazeczki. Dzisiaj sobie zakupiłam takie kwiatki z motylkiem. Bardzo fajne. No dalej, dalej szaleję w tym. I takie kociaczki. No także będę miała co robić. No uzależniłam się, powiem Wam, tych obrazów jest pełno. Tak jak obiecałam, muszę Wam zrobić <laughs> filmik z tymi obrazami, bo one po prostu wszystkie leżą, wiecie, i nie mam kiedy ich po prostu no, ogarnąć. No dobra, zaczynamy od drapeczek, zaczniemy sobie od szybkich 50. Kurczę, dawno nie drapałam, ale tak jakoś byłam dzisiaj na mieście po te obrazy, mówię, zaryzykuję, wezmę. Dobra, szybkie 50. Musimy znaleźć 50. Najlepiej razy 3. Już jedną mamy. Tu mamy stówkę. Tu mamy 2 złote. 50 tysięcy. Może u mnie padnie główna wygrana. Tu mamy 4. Tu mamy dwójeczkę. Tu mamy 500. 50 będzie dwójka. 500. W bonusie dali worek, czyli mamy pustaka. Teraz trzynastka. Mamy trzynastki, szukamy. Mamy 23, 14, 56, 40, 16, 31 i 12. Też pusto. Te zdrapki są, kochani, z tej maszyny, nie? <laughs> Ze zdrapkami, także na pewno będą po kolei. Tu mamy piękny diament. Tu mamy 50 tysięcy. Po raz drugi 50. Tu mamy 4. Mamy dwójeczkę. 500.
Dwójeczkę, stówka i 500. No nie dali, widzicie? Na razie pustaki górą. Drapeczki za 2 złote, kochani. 35, no one są po kolei. 40, 32, 39, 17, 43, 48 i 22. No nic się tutaj nie zmieniło, kochani. Pustak pustaka goni. Trzecia pięćdziesiątka. I co mamy? Worek. No dobrze. Stówka, 4, stówka, 50 tysięcy, 2 złote, 50 tysięcy, 500, 4 po raz drugi i 50. Niestety wszystkie za 2 złote puste. No dobrze, no to teraz morze pieniędzy, tu trzeba znaleźć coś, sztabkę i kotwiczka nam podwaja, kochani. No to lecimy. 24, 36, 39, 18 i 49. Takich liczb szukamy. Tu mamy 59, nie ma, mamy 49. 17 oboczek, 45, drapka z numerem 18, 55, 12. Mamy skrzynkę, kochani, skrzynka i wygraj przypisaną do niej kwotę. No to fajnie. Mamy już coś. 38, 33, 57, już na 0 nie jesteśmy, 28. Mamy kotwicę, kochani, a kotwica jest razy 2. O, już mi się tutaj nadrapało, ale to nic, dobra. 34 mamy, nie mamy. 14, ładnie, kochani, 11, miło, 52. O, 15 nie ma. 43 nie ma. 46 nie ma. 13 nie ma i ostatnia 29. To co, 30 zł mamy chyba, nie? Tu mamy dyszkę i tu mamy dyszkę, kochani, no. Bo kotwica razy 2, ale fajnie, dwa symbole, kotwica i skarb. Świetnie, 30 zł. Bardzo, bardzo się cieszę. Jakieś kontrolne. V.
I V. No i dobra, jedna zdrapka prawie po większą połowę nam oddała. Świetnie, teraz mamy mega pensję z numerem 16. Też z maszyny. 32, 19, 25, 3 i 15. Takich liczb szukamy, kochani. Bądź napis dwa razy pensja. Jeszcze jedna główna wygrana jest na pewno, kochani. 39, 44, 23, 26 oboczek, 35 niedaleko, 28 nie ma, 14 obok, 37, ósemeczka, 41 nie ma, jedyneczka, 31 oboczek, 40 nie mamy, 21 nie mamy i 16 obok. Dobra, 48, 17 blisko, 34, kochani, nie ma, 7 nie ma i ostatnia dwójeczka obok. Sprawdźmy sobie kontrolne różne. No szkoda. A fajna pensyjka. Teraz, kochani, krzyżóweczka. Mamy tylko gdzieś jedno słowo, etap tutaj. A tak mi się nic nie utworzyło. Także lecimy, kochani, z kolejną literką, a jest to V. Dalejemy dalej następną. V i H. No wiecie, jak to jest ze mną z tymi literkami, także wybaczcie mi. Dobra, V nie widzę. Kolejna literka to U. Mamy okup. Dobra, jeszcze gdzieś. Nie widzę. Dobra, dalej kolejna to M. Mamy namiot. Ciężko schodzi. Prymas. No i M nie widzę. Kolejna to C. Mamy noc. No tak po jednej, jak będą stykać, to my tutaj nic nie uczarujemy. L. Tu mamy L. Mamy słowo Bela. Dobra. Jeszcze gdzieś L? Nie. Kolejna to O. Mamy drugie słowo noc. Tu mamy O.
Tu mamy sok. K nie było. Dobra, tu jeszcze M mamy. O, widzicie? Nie krzyczycie. Dobrze. Kolejna literka to literka I. Tu mamy I, tu mamy namiot, stadion. Tu mamy I. Mam nadzieję, że nic nie zgubiłam. I ostatnia literka to S. Tu mamy I było? Było I. Mamy wygraną, kochani. Wow. Cisza, noc i Bela. O, świetnie. Tu mamy S jeszcze. Tu jest S. No dobra. Chyba nic nie zgubiłam, nie? Poczekajcie, ja sobie sprawdzę. No dobrze, więc na pewno mamy wygraną, kochani. Noc, N, O, C jest, cisza, C, I, S, Z, A. Cisza jest i słowo Bela. B, E, L, A, Bela. Mamy trzy słowa, kochani. No ja już się cieszę, naprawdę. Czyli co? No to mamy zwrot, tak? Jakby nie było. To mamy zwrot, bo już mamy 50 wygrane. Dobra. Literka O. Mamy O. Fajnie. Tak jakoś ze spontanu wzięłam tą krzyżówkę. Ona to jest normalnie ze sklepu, ta krzyżówka. Nawet pani pozwoliła mi wybrać, więc sobie wybrałam numerek 9. Tak, dobrze. Tu mamy O, tu mamy O. Dobrze, tutaj mamy ten etap. Już O nie widzę. Dobra, lecimy. Kolejna literka to literka K. Dzisiaj sobie posiedzimy troszkę. Wybaczcie mi, kochani. Kto będzie miał ochotę, to będzie oglądał. Kto nie, to nie. Dobra, tu mamy K. Tu mamy jeszcze. Tu mamy oko, oka i tu mamy słowo. No dobrze. Teraz tu szukamy K. Nikę mamy. Tu mamy K. Tu nie widzę. Dobra, to chyba wszystko. Kolejna literka, kochani, to W. W, W, W. Mamy BMW. Mamy tu. Dalej, kolejna W, W, W. Mamy W. No dobra.
Kolejna literka to G. G, G, mamy G. Tu jest. Takie odludki tych literek. G szukamy. Ja nie widzę, a wy? Nie widzę. No, szkoda, dobra. Kolejna to J. Mamy J, mamy Jana. Ok. Tutaj, tu mamy J. Tu mamy. Dobrze, kolejna to H. Mamy H. Tu mamy. Dobrze. A tutaj mamy H. Y był, nie było. Ok, no to lecimy z kolejną literką, a jest to I. Tu mamy. Tu mamy I, tu mamy. Dobra. I tutaj i szukamy. Mamy I. Mamy I. Nikę. Dobra. To chyba wszystkie, nie? Kolejna literka to S. S, S, S. Nie widzę tu S. A w drugiej tu mamy, tu mamy, tu mamy S. Tu było K, tak. Zgubiliśmy K. Dobra, no i ostatnia literka, kochani, to będzie L. Czy to L nam da jakieś słowa? Tu mamy L, a to słowo to jest drugie. Dobrze. No i tu mamy jeszcze L. T było, było T, dobra, ale N nie było. Ok, no dobra, no to patrzymy w drugiej L. Tu mamy, tu mamy. T, T było. Dobra, no ale to by było na tyle. E było, było E też. I tu mamy słowo. Czyli co? Mamy dwa, tak?
Na to by wychodziło, bo N nie ma. No chciałam Wam pokazać te literki. O, tu jeszcze E było. No, pogubiłam trochę. R było. Peru, zobaczcie, Peru, Peru, P, E, R, U. Peru też jest wygrane. Trzy słowa mamy. Etap. Dobrze mówię, Peru, Eskalopek. No to mamy tę drugą wygraną, ale fajnie. No dobrze, no to co? Chciałabym, żebyście widzieli, kurczę. Dobrze widzieli. Mamy 4 dyszki w tej zdrapce. Świetnie, literka B. B mamy. Czy jeszcze gdzieś tu mamy B? B, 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 B. Już nie widzę. A tutaj? Tu mamy obcy. Dobra, lecimy dalej. Kolejna literka to U. Dobra, tu mamy U. Mamy. Mamy. Dobra, chyba to wszystko. Tu mamy suma. No suma nam się zgadza. O, tu mamy U. Tytus. Dobrze. Mam nadzieję, że nie namieszałam nic. O Jezu, jak ja dawno nie drapałam, naprawdę. Odezwa. Z nie było. O, tu mamy. O, mamy. Dobra, kolejna. Ojczyzna. Obcy. Obcy mamy słowo. Dalej. No ja już nie widzę. Dobra, kolejna literka to literka N. Tu mamy N. Tu mamy N. Kolejna N. Dobra, a w niebieskiej mamy N. Tu mamy. Tu mamy, dobra. Chyba wszystkie, nie? Dobra, no co teraz? J. Mamy J. Widzicie J? Nie dali. No, to dobrze by było, nie? Tu mamy J.
Ok, no to co teraz? R. Tu mamy R. Tu mamy R. M nie było. Tu jest R. L nie było. R, R, R. Chyba wszystkie, co? Dobra, wszystkie. I teraz tu mamy R. Tu mamy R. Tu mamy R. Pat, to nie. Dobrze, ostatnie literki, kochani, H. Tu mamy H. Tu mamy echo. Pierwsze słowo. Dalej. Tu nie widzę H. Dobra, kochani, przedostatnia literka to A. A jest fajną literką, ale potrafi namieszać, kochani. Tu mamy heban. Tu mamy A. Data. H tu było, dobra. No dalej gubię, a co tam? Chyba wszystkie dobrze. No i tutaj A, tu mamy suma. Tak. No i jakby dali. Suwak mamy, tu mamy A. Gaz. No to T dałoby fajnie tutaj, nie? S było. Dobra, S było. No i ostatnia literka, kochani, tu mamy dwa słowa i tu mamy dwa słowa, a jest to L. No. L mamy tu. Tu mamy L. Mamy trzecie słowo. Heban. Fluor. Echo. No, kochani, pięknie, pięknie. A ile w tym prawdy? Dobra, szukamy L dalej. Tu mamy L. No i to by było na tyle. P nie było. No to na to wychodzi, że mamy, kochani, 60 zł w tej zdrapce. Bo mamy tutaj trzy słowa. Jedno, drugie i trzecie. W tej zdrapce mamy jedno, drugie, tak, i jeszcze jedno powinno być. Etap.
A, Peru jest tutaj trzecie, nie zaznaczyłam, o tak. Czyli to jest druga dwudziestka i tu mamy 3 trzy dwudziestki, 60 zł. Jakie kontrolne? H, H, H. Ja sobie to jeszcze sprawdzę, bo ja nie pamiętam kontrolnych. Za Chiny nie pamiętam kontrolnych, jeśli chodzi o zdrapki, te krzyżówki. No ale dobra, H, H. Musiałabym sprawdzić w internecie. No dobra, no co wy, kochani, no jakby nie było, nawet jeżeli to jest 60 zł i tutaj mamy 30, mamy, kochani, 90 zł. Nic nam nie dała mega pensja i nic nam nie dały zdrapki za 2 zł. To są pustaczki, kochani. No ale mamy dwie perełki, także no, ja sobie sprawdzę jeszcze. Jakbym się pomyliła, to sorry, nie wiecie, jaka ja jestem do krzyżówek. No, gubię literki, bo jestem ślepa, no ślepa jestem, a co? Ja się, kochani, z wami żegnam. Do usłyszenia. Na tą chwilę mamy 90 zł na 50, czyli, kochani, jesteśmy 40 zł na plusie. Jeżeli to jest stówka, bo te HH coś mi tutaj nie pasuje, aczkolwiek, tak jak mówię, nie pamiętam ten. Najwyżej jak coś, to wam sprostowanie zrobię na samym końcu. Także żegnam się z wami, buziaczki, kochani, miłego dnia. Pa!